Cześć, dzisiaj odcinek o tym, co jest bardzo istotne i na pewno już zastanawia bardzo wielu z Was. Pogoda, jak widzicie, kusi, jest ciepło, jest gorąco. Pewnie niektórzy z Was myślą, że zaraz wyskoczę Wam tu z rozkładaniem wspaniałego wybiegu, wspaniałego płotku dla mojej asystentki Meritki. Natomiast nie, nie będzie tak. Dzisiaj jest jeszcze za zimno. Za zimno, za chłodno, ziemia jest zbyt wilgotna. Mamy końcówkę kwietnia. Końcówka kwietnia, czyli jeszcze to jest okres, w którym bywają wieczorami i w nocy przymrozki. Przymrozki, które powodują, że mimo iż nam jest ciepło, nam jest gorąco, to ziemia wychładza się, ziemia jest wilgotna. Jeżeli postawimy zwierzątko, w tym taką świnkę morską, królika, jeżyka, czy cokolwiek sobie wyobrazimy, myślę, że ten odcinek jest bardzo uniwersalny, to takie zwierzątko nam zwyczajnie zmarznie. Sama próbowałam do tego odcinka usiąść na ziemię, szybko natomiast z niej wstałam. Ziemia okazała się bardzo zimna, wilgotna, nieprzyjemna. Tak samo spróbujmy odnieść taką samą sytuację do naszych zwierzątek. Spróbuję więc odpowiedzieć Wam na pytanie, kiedy możemy ze zwierzakami wyjść na dwór. Kiedy pierwszy raz zorganizować im fajny wybieg, wybieg z płotkiem ogrodzonym, bo jak wiemy, bezpieczeństwo jest najważniejsze, z zapewnieniem cienia i napoju, czyli wody, wody w poidełku lub w miseczce, ale o tym odcinek już był. Natomiast dzisiaj chcę się skupić na tym, kiedy, kiedy pierwszy raz zabieramy zwierzaki na dwór. Dogrzebałam się gdzieś tam, szukając różnych informacji, do takiej informacji, że dosyć bezpiecznym czasem, dosyć bezpiecznym już momentem jest czas, w którym w nocy przez dwa tygodnie codziennie, bez wyjątku, temperatura sięga powyżej tych pięciu stopni. Myślę, że jest to dosyć rozsądne podejście, dosyć rozsądny pomysł, fajnie korzystać z tego, więc obserwujcie temperaturę. Zróbcie sobie może najlepiej taki kalendarzyk, zapisujcie, czy każdego kolejnego dnia ta temperatura faktycznie sięgała powyżej tych pięciu stopni w nocy, bo w dzień sięga nawet do dwudziestu pięciu, dwudziestu siedmiu u mnie przynajmniej. Jak widzicie, jest pięknie, jest fantastycznie. Ja już niektóre zieleninki śwince podaję, natomiast nie wypuszczę jej tutaj, nie zorganizuję jej wybiegu, chyba że na jakimś kocu termicznym, ale to wówczas ma marny sens, jest dosyć wietrznie, więc taka dłuższa wycieczka dla zwierzaka też nie jest wskazana. W tym momencie Meridę zebrałam na chwilkę, mam pod ręką transporter. W ten sposób zwierzaka jak najbardziej możecie zabrać, jeżeli macie ochotę, na pięć, dziesięć, piętnaście minut, żeby sobie się z nim przespacerować. Będzie to bardziej dobro dla Was niż dla Waszego zwierzątka. Jeżeli jest to, tak jak mówię, świnka, możecie i znajdujecie się w oddali od dróg i autostrad, tak jak ja w tym momencie, możecie zerwać, podać kwiatek mniszka. Takie zwierzątko bardzo chętnie sobie zje, z pewnością mu to nie zaszkodzi.
E, czyli tak jak mówię, e, uważajcie na temperaturę, ale na co jeszcze zwróćcie uwagę? Oprócz tego, żeby ta temperatura, temperatura ziemi, nie powietrza, nie tego powietrza, które się szybko dosyć nagrzewa i mimo że rano jest tych stopni pięć lub dziesięć, to dopiero popołudniami jest znacznie cieplej, to skupcie się na tym, żeby nie zabierać właśnie zwierzaka na spacer rano. Tego wybiegu nie organizować mu z samego rana, kiedy jest po pierwsze za zimno, po drugie za wilgotno. W tym momencie ziemia, na której stoję, tak jak mówiłam, teraz jest dziesiąta, jedenasta, jest wilgotna, jest wilgotna i wyobraźcie sobie siebie, czy wybralibyście się w taką pogodę na basen, czyli świnka, królik, wszystkie zwierzątka, które są nisko zawieszone, zamoczą sobie futro, więc będą całe mokre. Całe mokre w tej temperaturze jeszcze nie do końca korzystnej i generalnie nie jest to korzystne, żeby mokre zwierzątko zabierać na spacer. Na dwór, gdzie może być przeciąg, może być wiatr, takie zwierzątko niemal z pewnością nam się rozchoruje. Także zwróćcie uwagę na wilgotność, na to, żeby w czasie, kiedy zabieracie zwierzaka na spacer, żeby ta temperatura była odpowiednia, żeby ta temperatura była odpowiednia od dłuższego czasu, żeby z pewnością od dłuższego czasu nie było przymrozków, bo ziemia tak szybko się nie nagrzewa, żeby ta wilgotność nie była wysoka, żeby nie był to dzień po deszczu. Jeżeli będzie rosa, to żeby zdążyła wyschnąć, więc ja osobiście polecam Wam godziny popołudniowe, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, kiedy to słońce nie jest już tak natrętne, bo widzicie, ja czy Wy założycie okulary słoneczne i jest okej, natomiast takie zwierzątko na dłuższą metę, no będzie się chować w domku, będzie musiało się kryć przed tym słońcem, nie będzie to dla niego komfortowa sytuacja. Także zapewnijcie zwierzakowi maksimum komfortu. Jeżeli zdecydujecie się z kolei też na spacer w porze wiosennej, nie, nie czekacie na to lato, można się na to odważyć, tylko tak mówię, pilnujcie tego, żeby ziemia była już w pełni nagrzana. Zapewnijcie też zwierzakowi jakiś materacyk. Materacyk w domku, domek z podłożem, kawałek wetbeda, coś w razie czego, jeżeli nasze zwierzątko zmarznie, żeby mogło się na tym zagrzać, żeby mogło mieć ten wysoki komfort, nie tylko komfort, żeby to był dla Was, tylko również, żeby to był komfort dla Waszego zwierzaka. Możecie zabrać kocyk jak najbardziej, wówczas te spacery będą bardziej korzystne. Pamiętajcie, aby osłonić się w miarę możliwości przed wiatrem i unikać tej wilgoci. Także jestem jak najbardziej na tak ze spacerami, spacerami, wybiegami w miejscach oddalonych od dróg, autostrad i od centrum miast. Tylko tak jak mówię, spacery z głową w odpowiednim czasie, co się odwlecze, to nie uciecze, nie śpieszcie się. Zbytni pośpiech może zaszkodzić, może doprowadzić do tego, że wasze zwierzaki zachorują. Także korzystajcie z pogody, korzystajcie z natury. Jest to fajne, tylko z rozsądkiem i dla dobra zarówno was, jak i waszych zwierząt.